Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w moim nowym filmie. Dzisiaj oczywiście przychodzę e, z takim, myślę, z takim tematem, który dotyczy całego naszego życia. A mianowicie to, e, chciałabym w tym filmie poruszyć temat tego, dlaczego my jesteśmy uzależnieni od drugiego człowieka. E, dlaczego my mm, marzymy o takim wulgarnym seksie? Dlaczego my oglądamy porno? Dlaczego yy, zdradzamy i szukamy miłości na zewnątrz? Yy, dlaczego w, będąc w relacji wciąż poszukujemy yy, kogoś, kto da nam tą miłość, kto da nam coś, co my myślimy, że nam da ta druga osoba. I yy, z czym to wszystko jest związane, że dajemy za dużo. Jest trochę tych tematów. Nie wiem, w którą stronę mnie poprowadzi i od czego zacznę, ale tak bardzo głęboko chciałabym się podzielić tym, dlaczego może najpierw my odchodzimy właśnie i szuk- będąc w relacjach, albo nawet w nich nie będąc, będąc, bardzo szybko wchodzimy w kolejne związki i bardzo szybko angażujemy się emocjonalnie z innymi partnerami. I często wielu z nas może powiedzieć, no jak, no bo przecież partner nie dawał mi miłości, bo przecież między nami było tyle kłótni, bo przecież między nami było tyle nieporozumień, bo przecież e, nam się nie układało, więc weszłam, weszłam w kolejną relację. Albo byłem w związku i nie byłem wysłuchany, nie byłem widziany, nie byłem słyszany. I wciąż jakby widzimy tą przyczynę na przykład w partnerze, że to przez partnera, bo on mi albo ona nie dała tego, czego ja chciałem, chciałam, no więc co? Więc idę sobie, szukam kogoś, kto mi to da. I możemy tak szukać bez końca i wchodzić w te związki bez końca i poszukiwać do śmierci. A problem tkwi w zupełnie innym, w innym źródle. I skąd z innego źródła to w ogóle pochodzi i przyczyną nie jest ten partner, który nie daje ciepła, albo przyczyną nie są kryzysy w waszych związkach, bo jak ktoś chce być w tym związku, to on będzie, nie będzie zdradzał, nie będzie szukał nikogo, będzie próbował rozwiązywać. Ale mówię tutaj o osobie, która jest zdrowa, która jest pełna. A później powiem Wam na koniec, skąd to wszystko pochodzi. Kolejną rzeczą jest to, że mm, szukamy wulgarnego seksu. Takiego gdzie jest wyszukany strój, gdzie jest na przykład erotyczna bielizna, gdzie są jakieś e, gadżety wszelkiego rodzaju, które mają nam dać przyjemność. E, Często jest takie fantazjowanie o, o tym seksie, e, takim bym powiedziała, w którym jest wręcz niezdrowe, nienaturalne, nieludzkie obchodzenie się z drugim człowiekiem. Mężczyzna kobietą, a kobieta... No jest, zwykle jest tak, że mężczyzna z kobietą się tak obchodzi, bardzo nieczule, niedelikatnie po prostu często. Ale i kobiety poprzez to, że udają, poprzez to, że nie mówią o swoich potrzebach, poprzez są bardzo zamknięte i zamrożone. Jakby oddają się temu mężczyźnie bez względu na to, czy są zadowolone, czy nie, czy chcą seksu, czy nie, czy ich boli, czy nie. Ale dla małżeństwa zrobię wszystko, albo dla tej relacji zrobię wszystko. A wiele kobiet jest oderwanych od swojego serca, od prawdziwej natury, odczucia. Coś ich bardzo boli, czegoś bardzo nie chcą, ale robią to, żeby tylko coś trwało, żeby tylko coś było. Mężczyzna a, karmi się pornografią, e, nagimi kobietami, e, fascynuje go ciało, piersi, kształty, bardzo szybko się rozpala. E, ma, wychodząc gdzieś tam na zewnątrz, ma bardzo dużą pokusę. E, jeśli chodzi o, o kobiety na przykład, nie? Czyli bardzo go szybko rozpraszają, jego uwagę, podąża za, za nimi wzrokiem, jakby potrafi, nie potrafi się skoncentrować, nie potrafi się w jakiś sposób wyciszyć, nie potrafi po prostu iść do swojego celu, będąc gdzieś w miejscu publicznym, bo go to po prostu rozprasza i te bodźce się karmi nimi. Albo mm, karmi się takim nagim kobiecym ciałem, które jest odkryte. Na przykład chce mm, pięknych, e, takich, bym powiedziała, e, strojów, e, w których e, po prostu może fantazjować, bardziej się rozkręcać seksualnie, podniecić, e, czy to koronkowa bielizna, czy to po prostu jakieś obskurne, e, Wdzianko, yy, przebranie, które, które po prostu go w jakiś sposób bardzo rozkręci, nakręci. Albo seks w miejscach takich, gdzie jest dużo emocji, nie? Gdzie jest na przykład bardzo dużo się dzieje, gdzie jest coś zakazane, jakieś miejsce i robisz to w miejscu publicznym. To jest ciekawe, bo powoduje dużo emocji, więc uzależnienie od tych emocji, od, od nowych rzeczy, nowego, jakiejś nowej pozycji, to wymyślanie ciągle, nie? Takie czasem wbrew naszym siłom <laughs> i wbrew y, możliwościom. No właśnie. Powiem Wam, kochani, niebawem, z czego to wynika. Ciągłe e, uciekanie z relacji, e, niemożność rozmowy, e, rozwiązywania różnych sytuacji, konfliktów. Lepiej się rozstać, lepiej pójść dalej, nic nie idzie, jakby oddawanie się temu, że po prostu no nic mi nie idzie. Ja już nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. I, i takie przekonanie, że partner kolejny zmieni wszystko i zmienianie tych partnerów non-stop, niemożność wejścia w długofalową relację, bo po prostu albo to męczy, albo ciągnie nas gdzieś w świat, w poszukiwaniu czegoś, czego nie do końca wiemy, czego my właściwie szukamy. Jest nam ciągle źle. Um, I zmiana ma nam dać to, czego my szukamy, czyli znowu zapełnić tą lukę w nas, której my szukamy, nie? No i, i tak dalej będziemy szukać, dopóki nie znajdziemy źródła tego, o czym Wam powiem na koniec. Um, sukcesy, um, uzależnienia wszelkiego rodzaju od alkoholu, narkotyków, uzależnienia od jedzenia, internetu, informacji, miasta, ludzi, gdzie jest po prostu dużo rzeczy się dzieje. Um, od tego, żeby w ogóle się coś działo cały czas, nie? Czyli ten pobudzony taki mózg, dużo bodźców, dużo rzeczy. To też ma swoją odpowiedź i źródło. Um, poszukiwanie ciągle siebie w takich różnych miejscach choćby, nie? Czyli takie zmiana miejsca, podróżowanie, ale takie podróżowanie nie z serca, tylko bo to, bo to trzeba odróżnić, naprawdę, to, i to można odróżnić, że jest podróżowanie, w którym ja po prostu czuję, że moje ciało potrzebuje tego miejsca, że moje ciało potrzebuje tamtego miejsca, tylko podróżujemy z przymusu za pieniędzmi, nie? Albo podróżujemy z jakiegoś takiego Zmieniamy te miejsca, jakby nie czując to, tylko no, jedziemy na okej, karmimy się słońcem, jakimś plażą, jak ktoś mieszka w takich miejscach, gdzie jednak jest mniej tego, ale tam jest to takie podróżowanie bardziej konsumpcyjne. A, albo zatopienie się w ogóle w tych podróżach, gdzie my często szukamy w tych podróżach siebie, domu, miłości ostatecznie. Często my to robimy, że wyjeżdżamy w poszukiwaniu miejsca dla siebie. Zmieniamy te miejsca. I nie wiemy, czemu my tak dużo zmieniamy tych miejsc, dlaczego my tak bardzo też podróżujemy, nie? Dlaczego my nie umiemy usiedzieć w jednym. Ja nie mówię, żeby siedzieć na siłę. I nie mówię, żeby nie zmieniać miejsc. Absolutnie nie. Tylko kiedy zabraknie nam pewnej rzeczy, to my możemy tak bez końca poszukiwać. No i yy, niepewność siebie w ogóle. Dawanie za dużo. Dawanie siebie ponad swoje siły. Nieś, nieś, niesiemy rzeczy, które nie są nasze dla kogoś. No właśnie, dla kogo? Wymieniłam tutaj kilka rzeczy. Nie chcę, żeby ten film był jakiś długi, ale zmiana relacji, wchodzenie w ciągle w nowe albo krótkotrwałe, seks ordynarny, mocny, nienaturalny, nie w zgodzie z naszym sercem, z tym, z naszymi potrzebami. A szukanie ukojenia w drugim człowieku poprzez zdrady. Mm. I wszystko to, co inne jeszcze wcześniej wymieniłam, jest niczym innym jak poszukiwaniem miłości matki. Poszukiwaniem tej matki w tych ludziach, w tych sytuacjach, w tym wszystkim, głównie w tym wszystkim, czego zabrakło. Zabrakło akceptacji, zabrakło tego, żeby rodzic nas chciał. Zabrakło w tym naszym przyjściu na świat ciepłej opieki, karmienia piersią, a bycia przy nas, kiedy my tego potrzebowaliśmy, dawanie nam swojego czasu, uwagi, ciepła. Zamiast tego była agresja, bicie, brak czasu, zostawianie nas u dziadków, zostawianie nas u jakichś ciotek, znajomych, gdzieś po ludziach. Znowu zabrakło matki.
Kiedy wymagano od nas zarabiania pieniędzy jako młodzi ludzie, kiedy e, była ogromna potrzeba od rodziców, żeby wspierać dom. Jak rodzice się rozstali, to syn na przykład robi to, bo matka sama została i on teraz jej pomaga. Albo odwrotnie, córka robi to dla matki, bo jej jest ciężko i ona bierze na siebie wszystkie te ciężary, ciężary jej życia. A dlaczego? Dlatego, żeby była ukochana, żeby była widziana, żeby była zaakceptowana, żeby była przyjęta, żeby dano jej um, pełną uwagę, akceptację, miłość. Że jak jest takie przekonanie, że jak ja zrobię dla mamy, to ona mnie będzie bardziej kochać, to jeszcze wezmę na siebie te wszystkie ciężary jej, te wszystkie trudności, to będzie jej lżej, ona będzie uśmiechnięta, ja będę szczęśliwa. Więc zobaczcie, kochani, to wszystko to jest miłość. Kiedy zabrakło ym, zdrowej seksualności, zwłaszcza matki zdrowej seksualności, kiedy ona oddawała się ojcu, a nie chciała na przykład, nie? Kiedy czuła do niego zimno, kiedy czuła do niego, że ona nie chce, bo ją boli ciało na przykład, a robiła to wbrew sobie. Albo kiedy miała nie najlepszy kontakt ze swoim ciałem, nie lubiła siebie, poszukiwała siebie, swojej miłości, to dziecko, które było w brzuchu, ono wszystko to odczuło. Ono wszystko to wie, ono wszystko zna, ono zna jej każdy ruch, każde emocje, każde przeżycie. To wszystko przeszło na dziecko, jej stan, jej smutki, jej lęk. Wszystko to miało wpływ, jak, jak ty byłaś w, albo byłeś w brzuchu matki, to co ona czuła, czy finansowo, czy w relacji ze twoim ojcem, czy tam partnerem, czy, czy z osobą e, wokół, z rodzicami na przykład, jeśli by, byli blisko, swoimi albo z teściami. Jeśli tam było zamknięcie, ona to wszystko będzie czuła. Jeśli ona była w jakiś sposób nie ukochana, nieprzyjęta i źle się czuła w tym miejscu, w którym właśnie byliście, byłaś ty i ona, to ty to wszystko znasz i ty to wszystko wiesz. Ona wszystkie emocje przekazała na ciebie. A ta seksualność też, kiedy było takie szybkie odstawienie gdzieś, niespanie blisko siebie, brak tych uczuć, brak miłości, brak piersi, bo mama nie miała pokarmu, bo była zestresowana, mama nie miała pokarmu, bo musiała iść do pracy, albo ten stres o te pieniądze.
Ta seksualność to jest takie coś bardzo, bardzo ważnego dla młodego, dla człowieka w ogóle, nie? Taka zdrowa seksualność, ale ona pochodzi od zdrowej miłości, od tego ja Ciebie kocham, ja Ciebie chcę, ja Ciebie przyjmuję, Ty jesteś dla mnie ważny, ważna. Cieszę się, że przyszłaś, przyszedłeś na świat. Będę przy Tobie zawsze. I często myślę, że taka jest intencja rodziców, ale nie zawsze to idzie w parze z tym, co się potem dzieje. Bo różne sytuacje tych rodziców zmusiły. Praca, trudne życie, jakieś ciężkie przeżycia, obowiązki, ciężary różne i po prostu oni, oni w tym wszystkim byli. I ty to wszystko wyczułeś i to wszystko przyjąłeś na siebie. Brak e, akceptacji i przyjęcia ciebie takim, jakim jesteś. Poprzez dobre słowa, poprzez czułość, niezawstydzanie twojego ciała, pozwalanie na taką seksualność, która się otwiera, rozwija i to wcale nie musi być w wieku nastoletnim, ale ja bym powiedziała, że już o wiele, wiele wcześniej. Mm, taka ciekawość na przykład, nie? Dziecka. Czym są jego narządy. Eee, I kiedy rodzic to wyśmiewał, kiedy rodzic to w jakiś sposób zamykał, to to dziecko zamknęło się na tą seksualność, na wyrażanie swojego ciała, swoich potrzeb. A przestało to dziecko czuć, odbierać zmysłami różne rzeczy. A jeśli do tego doszły jeszcze, przyszedłeś, przyszłaś na świat i tam był alkohol, problemy, przemoc, agresja, to cała twoja uwaga poszła na zewnątrz, twoje ciało się totalnie zamroziło. Ono nie czuje, ono nie odbiera zmysłami tego, co się dzieje w nim. Ono nie czuje smaku, węchu. A jeszcze do tego dochodzą wszystkie perfumy, które w ogóle ciało jest nienaturalnie spryskiwane jakąś chemią, smarowane ciężkimi rzeczami, gdzie to ono, gdzie ono nie oddycha, gdzie y, y, kobiety po prostu robią, y, no nie umniejszając, ale poprzez y, chęć wyglądania pięknie jesteśmy zamrożone, poprzez chęć robienia make-upu, piersi, tego wszystkiego. Jesteśmy jak takie posągi zamrożone, gdzie nie ma przepływu miłości i uczuć.
Gdzie nie ma kontaktu z tym, co przychodzi. Węch, smak, dotyk ze swoimi zmysłami. Nie mamy kontaktu ze swoimi uczuciami przez to. Jesteśmy zamrożeni jak w takiej puszce. Więc mnóstwo kobiet chodzi takich wymalowanych i zamrożonych w tym, w tym wszystkim, żeby i są jak takie piękne posągi, które nie czują często, bo tak mocno głęboko zostały zranione. Jeśli rodzic na, na bardzo przykuwał jeszcze wagę do wyglądu, to już w ogóle kobieta będzie robić wszystko, żeby pięknie wyglądać, nawet jak nie ma siły, nawet jak źle się czuje, to ona po prostu nałoży na siebie jakąś suknię, make-up, żeby tylko ładnie wyglądać, bo tak chciała mama. Albo nazywanie dzieci ohydnymi, że ich się nienawidzi, że często rodzice tak mówią, ja ciebie nienawidzę, albo jesteś tak obleśny. Znam takie sytuacje, gdzie mama mówi do syna, jesteś tak obleśny, jesteś tak obrzydliwy, że nie mogę na ciebie patrzeć. Weź coś zrób ze swoimi włosami, zrób coś ze sobą. Ubierasz się jak dziad. I ta ciągła krytyka. Albo nawet ostatnio byłam świadkiem takiej sytuacji, chłopak taki nastoletni skosił trawę, a ojciec, a jeszcze tu, a jeszcze tam, a jeszcze nie tak. Co miałeś zrobić? I stoi go musztruje. Jak myślicie, co to potem będzie z tego? No, on nie będzie wierzył w swoje możliwości, w to, w to, co zrobił. Tam nawet nie było podziękowania mu za to, tylko po prostu danie mu, jeszcze powiedzenie mu, że jeszcze, jeszcze coś źle zrobił. On to zrobił, nawet mu nie podziękował za to, nawet go nie przytulił za to, tylko jeszcze wymagał, jeszcze gadał, że tyle to i to nie zostało zrobione. W ten sposób zaburzamy swoją wartość. Została zaburzona nasza wartość. I potem my wierzymy, że jesteśmy obleśni, że trzeba do nas mówić wulgarnie, że trzeba nas traktować wulgarnie, że musi być ciężko, że trzeba nas traktować źle, że, bo wtedy będziemy szczęśliwi no, w dorosłym życiu. Dlatego wchodzimy w związki, gdzie właśnie tak nas partnerzy traktują wulgarnie, gdzie nas e, traktują bez szacunku, bez miłości, gdzie nas zdradzają. E, ale osoba, która zdradza, ona bardzo często była odrzucona przez mamę. Była bardzo niekochana, niechciana nawet, bo pojawiła się znikąd nagle, bo są takie sytuacje. I tej matce po prostu pokrzyżowałaby różne plany, nie? Czyli może e, karierę, może jakieś plany zawodowe właśnie, może, może zarabianie pieniędzy, a może ciało, że będzie po prostu niefajne po tej ciąży, nie?
Tam jest mnóstwo różnych powodów. Albo to, że jeszcze się nie wyszumiała, że jeszcze potrzebuje wyjść do świata, że jeszcze potrzebuje ze sobą coś zrobić. Więc kochani, tam jest po prostu brak miłości mamy. Brak miłości ojca. Kiedy mężczyzna nie ma wzorca męskiego, on będzie szukał siebie na zewnątrz, w świecie. Będzie szukał. Jeśli do tego były używki, jeszcze do tego były zdrady, to on będzie dokładnie czasem często powtarzał kropka w kropkę to, co jego przodkowie, co jego najbliżsi. I to będzie sposób regulacji emocji później. Będzie sposób na zarabianie pieniędzy, często e, właśnie jakimiś nielegalnymi sposobami. To będzie szukanie siebie w świecie, szukanie miłości w świecie. Tą miłość, którą on dostanie, on będzie ją odrzucał. Tą miłość, którą ktoś mu da bezwarunkowo, on będzie to odrzucał, bo on tego nie będzie znał i to będzie dla niego strasznie ciężkie do udźwignięcia, bo on przecież żył w świecie, w którym była przemoc, w którym trzeba było wszystko zdobyć siłą, trzeba było wszystko, o wszystko się postarać, wszystko było ciężkie, więc on będzie szedł za tym, co ciężkie, gdzie będzie trudne. Dlaczego wielu mężczyzn jest takich, że e, musi mieć trudno, żeby zdobyć kobietę? Dlatego, że jemu było bardzo trudno dostać miłość. Dlatego, że jemu było bardzo trudno w ogóle być zobaczonym, zaakceptowanym i przyjętym. Bo on nigdy często tego nie dostał, bo on został odrzucony przez ojca. A może tak się czuł, że został odrzucony przez ojca, bo ojciec odszedł i zostawił. No przecież przez niego to zrobił, nie? A to nie ma nic wspólnego z tym. Rodzice mają rany, których my często nie jesteśmy w stanie unieść, ale to robimy. Chcemy to unieść dla nich, żeby im było lżej. Potem my to niesiemy i powtarzamy tę historię. I dla miłości rodzica zrobimy wszystko. A potem ci partnerzy są tymi rodzicami często, stają się. To tego partnera chcemy bliskości, czułości, zrozumienia, akceptacji. Tego partnera będziemy czerpać i brać miłość, której sami często nie jesteśmy w stanie dać, bo, na, bo my też coś przeżyliśmy, nie? I najczęściej ci partnerzy dopierają się w, nad takim samym, takiej samej energii. Czyli ja w braku i ty w braku, nie? Nigdy w pełni. No i poszukiwanie siebie w tym wszystkim, czyli właśnie dobra, partner odchodzi, to ja sobie teraz znajdę kogoś. Będzie zawsze poszukiwaniem miłości, aż nie zrozumiesz, że to trzeba się zająć swoim wewnętrznym dzieckiem, że to trzeba się zająć rodem, że to trzeba się zająć sobą, swoim ciepłem, zająć się, dać sobie to ciepło.
Dać sobie to, tą, tą miłość, tą akceptację. Dopiero wtedy będzie spokój, dopiero nie będziecie nosić, dopiero nie będziesz seksualnie po prostu się gdzieś wyżywać na jakimś ciele. Kiedy ty znajdziesz tą miłość matki. I możesz to zrobić na wiele różnych sposobów. Ja pracuję z metodą wewnętrznego dziecka i tam naprawdę możemy wiele wyczyścić, wiele wyciszyć, wiele uspokoić, że ten, to twoje rozszalałe ciało, zamknięte, bolesne, trudne, ono zacznie się regenerować właśnie poprzez to, co ty możesz zrozumieć dzięki takiemu, takiej pracy, takiej współpracy. Chętnie Ciebie poprowadzę. Zapraszam, jeśli potrzebujesz takiej, takiego głębszego wglądu w siebie. Jeśli nie, nie udają Ci się relacje, finanse, jeśli czujesz, że zanadto się starasz o coś, że masz być jakiś, jakaś, że musisz coś, czujesz ogromny lęk, brak spokoju, e, przymus, e, dawanie siebie za dużo, za mocno. Jeśli czujesz się wycieńczony, wycieńczona, w totalnym przygnębieniu, to zapraszam, popracujemy wspólnie. Kochani, jedyną pracą jest praca w siebie. Jedyną pracą, którą masz zrobić, to zająć się sobą w swoim życiu, bo dzięki temu możesz odzyskać równowagę i spokój. Ale to od ciebie zależy, czego ty chcesz. Czy będziesz tego szukać na zewnątrz, w używkach, w seksie, w drugim człowieku, w kolejnej relacji, wchodząc w związ- związku, w związek? Czy po prostu zatrzymasz się i zaczniesz tego szukać w swoim sercu, w swoim ciele i w rozwiązaniu, w tym braku i w tym, czego potrzebujesz poprzez swoje ciało, poprzez przeszłość właściwie, yy, czyli tą relację z rodzicami, z mamą, czy nawet yy, historię rodową poprzez ustawienia systemowe. To wiele po prostu zbliża do ciebie, a im więcej zrozumiesz, tym więcej spokoju. Więc kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i zacznijcie od siebie. Zacznijcie od siebie, zobaczycie, jak ta sfera tego wszystkiego, tych uzależnień zacznie się w Was po prostu układać. Pozdrawiam Was ciepło. Trzymajcie się, hej.